Mały, tam się czai.
Nie.
Ewa, jak na osobę, która właśnie odpadła z zawodów, wyglądasz na taką dosyć wyluzowaną.
E, no bo dla mnie to nie jest porażka, że odpadłam teraz. Dostałam się do półfinału, byłam najmłodsza. <laughs> E, no pobiegłam drugi wynik w swojej karierze, więc no jestem zadowolona.
jedenaście osiemnaście osiągnęłaś czas, Twu, twoja życiówka to jest jedenaście dwanaście. No właśnie, uważasz, że była szansa na zrobienie tej życiówki, na poprawienie się o te sześć setnych?
No nie wiem, e, może gdyby mnie bark nie bolał, no ale nie chcę się tłumaczyć, że coś mnie boli, no bo nie lubię tak. E, myślę, że szczyt formy był przygotowany na Mistrzostwa Świata. A tutaj miałam przyjechać się bawić, uczyć się, no i zobaczyć, jak to wszystko wygląda, bo jak weszłam na stadion, to stanęłam, mówię, o kurczę, będę biegać, tyle ludzi, fajnie. <laughs>
I powiedz, czego się nauczyłaś, bo mówisz, że przyjechałaś się uczyć.
Nauczyłam się tego, że nie ma co się załamywać teraz, że przyjdzie i mój czas, że, że będzie dobrze po prostu, że będę szybko biegać, no i że żeby się nie denerwować i żeby się po prostu skupić na sobie.
No tak, bo ty masz dopiero dziewiętnaście lat. A opowiedz jeszcze coś o tych swoich problemach fizycznych, bo tam faktycznie przed zawodami coś nie tak było, prawda?
No nie tak jest właśnie z moim barkiem. W ogóle pierwszy raz mnie bark boli, nie wiem, co się stało, skurcz mnie złapał po wczorajszym biegu. No i tak myślałam, że rano mi przejdzie, ale nie przeszło. Boli troszeczkę i dwójka mnie trochę boli, ale to nieważne.
A powiedz, bo y, widzieliśmy tuż po biegu takie placki po bańkach, bardzo teraz popularne wśród sportowców, Michael Phelps między innymi. Co te bańki dają?
W sumie to ja nie wiem, co one dają. <laughs> Pan fizjo zrobił, więc pana, panu fizjo ufam i wierzę mu. Także no nie wiem, no ale nie bolało mnie przez chwilę, no ale boli, no.
Teraz rozumiem, czas wolny, wakacje, co będziesz robiła?
A jeszcze sztafeta. Jeszcze osiemnastego sztafeta, osiemnastego wieczorem przyjadę tutaj kibicować. Eee, co jeszcze? No i wolne. I koniec.
A przed sztafetą z tym barkiem będzie wszystko w porządku?
Eee, ja podaję prawą ręką, więc nie potrzebuję lewej ręki. Eee, nie jestem na czwartej zmianie, więc ała. <laughs> Nie wyciągam, tylko podaję prawą ręką, także wszystko będzie dobrze.
To jeszcze powiedz, co będziesz robiła już po, po zawodach w tym swoim wolnym czasie, gdzie na wakacje?
Eee, no to tak, wracam do domu, jadę do mojej przyjaciółki, robimy sobie razem tatuaż, potem jedziemy na koncert, potem jestem chyba, nie wiem, miesiąc w domu, jadę na wakacje do Stanów Zjednoczonych, no i zaczynam trenować.
A co to za tatuaż będzie i jaki koncert?
E, Tatuaż będzie napis Love Your Life e, w sercu, chyba, albo jak nie, to nie w sercu. E, Kolejny tatuaż będą kółka, kółka olimpijskie, ale to jeszcze nie mam daty. A koncert to będzie we Wrocławiu, e, moich ulubionych raperów i tam kilku jeszcze innych.
Życzymy ci powodzenia. Dziękuję.
Dziękuję.